A dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o 5 rzeczach, dzięki którym moja relacja z jedzeniem się poprawiła. Jak dobrze wiecie, byłam osobą otyłą, ważyłam 130 kg, a moja otyłość wzięła się z moich zaburzeń odżywiania. Do mojej otyłości doprowadziły mnie kompulsywne napady obżarstwa, objadania się, przeplatane głodówkami, głodzeniem się, detoksami i tego typu rzeczami. I moja droga do takiego spokoju ducha była bardzo, bardzo trudna. Nadal borykam się z zaburzeniami odżywiania i ja osobiście uważam, że zostanie mi to na zawsze, ale mam swoje przemyślenia i doszłam do wniosku, że na pewno jest takich 5 czynników, które pomogły mi troszeczkę uspokoić moje emocje i które pomogły mi uspokoić moją głowę, dzięki czemu jest lepiej i dzięki czemu schudłam 50 kg. Oczywiście wiadomo, że żeby schudnąć, trzeba być w deficycie kalorycznym, a żeby być w deficycie kalorycznym, no coś trzeba zrobić albo z naszym jedzeniem, albo z naszą aktywnością. Najłatwiej jest to połączyć, ale wiadomo, dieta to podstawa. To, jak się odżywiamy, ma wpływ na to, jak wygląda i funkcjonuje nasze ciało. Brak pośpiechu w diecie. Nie oczekuję efektów tu i teraz. I to jest przełomowa rzecz, naprawdę przełomowa rzecz. Ja latami funkcjonowałam w takim schemacie, przechodzę na dietę i następnego dnia rano staję na wadze i się ważę. Albo przechodzę na dietę w poniedziałek i w następny poniedziałek chcę już ważyć o kilogram mniej, no bo przecież wszyscy mówią, że 1 kilogram w tygodniu to jest odpowiednia ilość do zdrowego odchudzania, do tak zwanego w cudzysłowie zdrowego odchudzania. Słuchajcie, to nie jest wyścig. Nikt z batem nad nami nie stoi. To może nam zająć dłużej, to może nam zająć krócej. Najważniejsza, podstawowa rzecz. Ja przestałam traktować dietę jako jakieś takie narzędzie do szybkich efektów. Dieta to jest coś znacznie większego niż tylko szybkie efekty na wadze, bo dieta to jest nasze odżywienie. Niezależnie czy jesteśmy chudzi, grubi, otyli, z niedowagą, z nadwagą, my musimy się odżywiać i to jest podstawa. Bardzo ważna sprawa jest taka, żeby odżywiać się z głową, żeby nie podchodzić do tego w taki radykalny sposób. W diecie może znaleźć się naprawdę wszystko, tylko trzeba tą dietę odpowiednio skomponować. Żadne magiczne, szybkie diety, żadne detoksy, żadne detoksy marchewkowe, imbirowe, sokowe, wodne, jakiekolwiek. Nie, to wszystko są rzeczy na chwilę. To nie jest zmiana naszego funkcjonowania, to nie jest zmiana naszych nawyków.
To jest skakanie jak z kwiatka na kwiatek. Dzisiaj będę sobie na takim detoksie, jutro będę sobie na innym detoksie. Dzisiaj przejdę na taką dietę, a za tydzień koleżanka powie o jakiejś innej diecie, więc tą porzucę i przejdę na inną dietę. I ja tak funkcjonowałam latami, dosłownie, uwierzcie mi, to nie są kwestie miesięcy czy tygodni, to są kwestie lat. W momencie, pamiętam, kiedy powiedziała mi jedna koleżanka, że odkryła taką fantastyczną dietę wysokotłuszczową, na której można jeść boczek i parówki, to ja już po prostu byłam jak opętana, dosłownie, uwierzcie mi. I poszłam do domu i pierwsze, co zrobiłam, to zamiast poczytać o zasadach tej diety, to wpisałam sobie.
Dieta wysokotłuszczowa efekty.
I zawsze, zawsze tak było. Na przykład,
Dieta niskotłuszczowa efekty. Dieta wegańska efekty. Dieta śródziemnomorska efekty. Dieta kopenhaska efekty. Dieta Dukana efekty.
bo ja byłam owładnięta myślą o efektach. Nie o tym, co mi ona przyniesie dobrego czy złego, tylko ja po prostu chciałam efektów. Dla mnie każda dieta, każde zainteresowanie się jakimkolwiek stylem odżywiania miało dać efekty. I to było bardzo błędne myślenie. Więc punkt numer 1. Nie oczekuję szybkich efektów. Zdaję sobie sprawę, że to musi trwać. Zdaję sobie sprawę, że wypracowanie zdrowych nawyków żywieniowych i przez zdrowe mam na myśli elastycznych nawyków żywieniowych doprowadzi mnie do celu w sposób spokojny, zrównoważony i nieefekciarski. To ma być proces, a nie szybki efekt. Rzecz numer 2, która bardzo, ale to bardzo poprawiła moją relację z jedzeniem właśnie, to jest jedzenie tego, co mi smakuje, tego, co lubię. I to się wydaje takie, o super, super, a ja lubię pizzę. Super, ja też lubię pizzę <laughs> i nie ma w tym absolutnie nic złego. A bo ja lubię chipsy. Ja też lubię chipsy. Wkomponowanie takich produktów w nasze odżywianie, moim osobistym zdaniem, to jest klucz do tego, żebyśmy w tej diecie wytrwali długo. Ja zmieniłam swoje nawyki żywieniowe właśnie dzięki temu, że przestałam wykluczać produkty ze swojej diety. Bo mi się wcześniej wydawało, że żebym ja osiągnęła swoje cele, to ja nie mogę jeść chleba. Żebym ja osiągnęła swoje cele, to ja nie mogę jeść masła. Nie, to nie masło jest winne i to nie chleb jest winny, tylko moje decyzje. Ja po prostu z jednego w drugie. Z bagna w gnój po prostu. I zawsze tak było, zawsze tak było. Raz się przyczepiłam do czegoś, później się po tygodniu przyczepiłam do czegoś innego, a jeszcze w międzyczasie zaliczyłam 3 napady obżarstwa. I tak to wyglądało, bo to nie było racjonalne, nie było dostosowane do mnie, to było po prostu coś na szybko, już teraz do zrobienia, raz, dwa, trzy, fajne, 2 tygodnie jakiś rozpisek, jakichś detoksów. A najgorsze było to, że bardzo często w tych dietach nie było produktów, które ja lubię. Ja nawet rezygnowałam z produktów, które ja lubię, bo sobie tłumaczyłam, że
No tak, no muszę troszeczkę pocierpieć, żeby przyszły te efekty. Muszę troszeczkę pocierpieć, żeby osiągnąć swoje cele.
Bo tylko w cierpieniu i tylko w jakichś trudnościach jest ta wartość, która mnie doprowadzi do moich celów.
No powiem Wam szczerze, po prostu paranoja. Dlaczego wartość nie może być w tym, co jest przyjemne? I zwróćcie uwagę, że na wielu płaszczyznach tak jest.
No, żeby być pięknym, to trzeba pocierpieć.
Dla mnie trochę nielogiczne. Także punkt numer 2, wybieram produkty, które po prostu mi smakują. Punkt numer 3. Stabilizacja w diecie. Wiem, które produkty są dla mnie wartościowe i wiem, które produkty są dla mnie niewartościowe. Skąd to wiem? Nie dlatego, że ktoś mi powiedział, tylko stąd, że się obserwuję. I co za tym idzie? Staram się, uwaga, staram się, to nie jest zawsze, ale staram się sięgać po te produkty, które są dla mnie dobre. I na tych produktach bazuję swoje odżywianie. Wiem na przykład, że takim podstawowym produktem dla mnie jest skyr. I to jest fajny, wysokobiałkowy serek, jogurt, który po pierwsze mi służy, czuję się dobrze po nim fizycznie, czuję się dobrze po nim psychicznie. Jest to po prostu produkt bazowy dla mojej diety. I na tej bazie mogę skomponować mnóstwo posiłków. Tu nie chodzi o to, żeby nasza dieta była ekstremalnie różnorodna, żeby ona po prostu była codziennie inna, bo jest coś dobrego w rutynie i jest coś dobrego w monotonii. I moim zdaniem jest to po prostu fundament, czyli to, co powoduje, że nasze starania siedzą dobrze ulokowane <laughs> na tych podstawach, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Ja mogę sobie w swoją dietę dodawać nowe rzeczy, ja mogę testować nowe rzeczy, ale nadal podstawa jest ta sama i taka dobra baza powoduje, że ja nie wypadam ze swoich założeń, bo choćbym miała na przykład gorszy dzień, to wiem, że ja w lodówce znajdę sobie ten skyr i zrobię sobie z niego fantastyczny posiłek. On może być dzisiaj zdrowszy, a jutro może być mniej zdrowy. To nie o to chodzi, żeby teraz wartościować, że tylko zdrowo i już w ogóle musi być po prostu 100%. Nie, bo są różne dni, są różne potrzeby. Czasami mam po prostu potrzebę zjedzenia czegoś tak już po prostu teraz, zaraz, bez gotowania, bez stania godzinami w kuchni. Idę, biorę sobie ten skyr, biorę sobie do tego jakiegoś batona, garść orzechów. Koniec, proszę, zrobione. A nadal jestem w swoich jakichś założeniach. I to jest super, żeby nasza dieta bazowała właśnie na takich produktach, które wiemy, że są dla nas korzystne, które są dla nas po prostu dobre. Jeżeli dla Ciebie jest to na przykład żytni chleb, Super, kanapki tutaj, raz takie, raz takie, raz inne, śmakie i owakie. Ale bazą jest ten chleb i Ty wiesz, że na tym produkcie czujesz się dobrze, że on stanowi bazę dla Twojej diety. Super. Jeżeli na przykład taką bazą jest pierś z kurczaka, no to fantastycznie, no bo można zrobić raz takie danie, raz inne danie. Po prostu szereg możliwości jest gigantyczny. To nie chodzi o to, żeby teraz, jeżeli ja w poniedziałek zjadłam kurczaka, to we wtorek muszę zjeść łososia, a w środę muszę zjeść mięso z rekina. No nie. Ja mogę sobie zjeść kurczaka w poniedziałek, we wtorek na przykład jajko, a w środę znowu kurczaka. No luz, luz malina, w ogóle żadnego problemu tutaj nie widzę. Dlatego moim zdaniem podstawą fajnego, zbilansowanego i zdrowego odżywiania jest elastyczność, ale też właśnie taka podstawa, żeby nas po prostu nie wytrącało z równowagi jakieś małe zdarzenie losowe, bo my zawsze wiemy, że mamy tą bazę, do której możemy wracać. I tutaj akurat mam na myśli bazę produktów. I dalej, kolejna rzecz, która jest ekstremalnie ważna w mojej poprawie relacji z jedzeniem. Porozmawiamy tutaj o poprawie relacji z jedzeniem, która kiedyś była beznadziejna, teraz jest trochę lepsza. To jest to, żeby się nie skupiać tylko i wyłącznie na tym, żeby moja dieta była zdrowa. Powiem Wam szczerze, że mnie to akurat wkurza niemiłosiernie. Jak ja na przykład słyszę:
O, ale ty niezdrowo jesz. No, zdrowe odżywianie to podstawa.
oczywiście, to przecież chyba każdy głupi wie, że zdrowe odżywianie to podstawa, ale co mamy na myśli mówiąc zdrowe? Tylko bio, eko, clean, superfoods? No, dla mnie to nie jest zdrowe. Dla mnie osobiście zdrowa dieta to jest dieta elastyczna i dieta dostosowana do moich osobistych potrzeb. Moją osobistą potrzebą jest to, że kiedy na przykład chcę, to idę do Żabki i sobie kupuję coś, nie wiem, batona, chipsy, paluszki. Dla mnie to jest zdrowa dieta. A wiecie dlaczego? Dlatego, że ona odpowiada na moje osobiste potrzeby. I dieta jest wtedy zdrowa, kiedy odpowiada na Twoje potrzeby, a nie na potrzeby wszystkich innych wokół. I uwierzcie mi, jak bardzo zmieniło się moje podejście, kiedy ja wreszcie zrozumiałam, że to dieta ma się dostosować do mnie, a nie ja do diety. Bo czemu ja mam się dostosowywać do diety? No przepraszam Was bardzo, ale ja chyba jestem troszeczkę ważniejsza w tej relacji, więc może niech ta dieta łaskawie dostosuje się do mnie. Może ja dostosuję tą dietę do siebie. W końcu ja wiem, co jest dla mnie ważne i co jest dla mnie po prostu istotne. Jeżeli mamy jakikolwiek problem z odżywianiem, to moim zdaniem, moim osobistym zdaniem, nie ma gorszej rzeczy niż próbowanie się dostosowywać do jakichś założeń, które wymyślił ktoś kiedyś 50 lat temu, nawet nie wiadomo kurde kto.
Dieta jest elastyczna, dieta jest zróżnicowana, dieta jest różnorodna, dieta jest moja, to jest moja dieta. Możecie oczywiście w tym momencie spotkać się na przykład z opiniami innych ludzi, co inni myślą na temat waszej diety, bo może się okazać, że ciotka Klotka, którą widujecie raz na ruski rok, powie:
O, nie, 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 no masło to jest niezdrowe, tylko margaryna.
szczerze, opinię ciotki Klotki to można mieć głęboko w 4 literach, dlatego że ona nic tak naprawdę na nasz temat nie wie. I jej przemyślenia szanujemy, oczywiście, że szanujemy, tylko niech ona je zachowa dla siebie. I dlatego ja też nie staram się narzucać Wam moich rozwiązań. Ja Wam pokazuję, jak u mnie wygląda. Jarmuż, amarantus, cykoria, po prostu okropne, okropne rzeczy. Nie lubię takich rzeczy. Jeszcze jest co? Seler naciowy. Aż mnie wzdryga na samą myśl. Ale być może wśród Was są osoby, które lubią te produkty. I czy ja mam teraz powiedzieć:
Nie wolno ci jeść amarantusa?
no nie, no jedz sobie amarantus, jeśli lubisz. No kto ci broni? Na pewno nie ja. Na pewno nie ja. Więc elastyczna dieta dostosowana do nas. Nie my do diety. Dieta do nas. I ostatni punkt. Najważniejszy, najważniejszy punkt, który tak naprawdę jest takim podsumowaniem tych wszystkich punktów. To jest zrozumienie, że jakość mojej diety nie równa się jakości mojej osoby. To, że ja dzisiaj przez cały dzień będę jadła tylko i wyłącznie fast foody, nie oznacza, że ja jestem beznadziejna. To, że ja dzisiaj zjem na przykład tylko bioeko sałatę z jakimś fantastycznym dressingiem, nie oznacza, że ja jestem lepsza od tej Pauliny, która wczoraj się nażarła fast foodów. Nienawidzę, nienawidzę, nienawidzę powiedzenia jesteś tym, co jesz. Nienawidzę tego powiedzenia. A wiecie dlaczego? Dlatego, że to sugeruje, że jakość mojej diety jest wyznacznikiem jakości mojej osoby. A tak nie jest. Ja nie muszę wybierać bioeko, super zdrowych produktów, żeby być wartościowym człowiekiem. Nie muszę. Mogę, ale nie muszę. I to naprawdę bardzo mocno wpłynęło na moje postrzeganie samej siebie. Bo ja wiele lat po prostu utożsamiałam swoje decyzje żywieniowe z tym, jakim jestem człowiekiem. Rozumiecie to? I na przykład idąc do sklepu w napadzie obżarstwa, ja już kupując te produkty byłam zdegustowana sama sobą. Byłam zdegustowana. Ja po prostu wychodziłam i sobie w głowie mówiłam:
Boże, jesteś taka obrzydliwa. Jesteś obrzydliwa, bo znowu to robisz.
naprawdę zrzućmy z siebie ten ciężar oceniania ciągle w kółko, nie dość, że samych siebie, to jeszcze innych. Dajmy sobie z tym wszyscy spokój.
To, co ja wybrałam dzisiaj do zjedzenia, nie określa tego, jaką ja jestem osobą. I z tym mam zamiar Was zostawić. Zapraszam Was serdecznie na mojego Instagrama, tam możecie sobie podglądać, co u mnie słychać, możecie podglądać moje jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, jeżeli chcecie zostać na dłużej i jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmami. Zostawcie mi proszę łapkę w górę oraz komentarz, żebym wiedziała, co myślicie. Dziękuję Wam serdecznie za to, że poświęciliście mi swój czas. Widzimy się następnym razem. Buziaki.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Czy jego bataty są z pola, które było nawożone kupą konia, czy jego bataty są nawożone kupą słonia?